To jest na 50 metrów długa lista milionerów z PiS. Zapraszam Was, oprowadzę. Znajdziecie tutaj nazwiska i kwoty wszystkich tłustych kotów z PiSu, których umieściliśmy na tej 50-metrowej liście po to, żeby pokazać, jaka jest skala dojenia państwa. Zapowiadali skromność, umiar, nic z tego się nie spełniło. Mamy wysokie rachunki, rekordową drożyznę, męczy nas inflacja, ale ich to nie dotyczy. To oni zarobili miliony. Wśród nich oczywiście wisienka na torcie, Janusz Kowalski. Proszę zobaczcie, to 2 453 tysiące. I teraz, kiedy słuchacie Kowalskiego na takim pikniku rodzinnym 800+, który swoją drogą jest nielegalnym sposobem finansowania kampanii partii politycznej, i on mówi, że rząd walczy z ubóstwem, to nie wspomina, że on walczy z ubóstwem własnego środowiska politycznego. Dla